Jest y, częściej...
Kalypso jest ogólnie kobietą.
No. A może to jest transwestyta? <laughs> Zobaczysz, taki stary dziwny dziad. No ta gra jest tak półkomicznie.
Chodzimy transwestyta. Ha, ha, ha.
Kurde, wiecie co, ja sobie zapiszę, bo ta gra się tak dziwnie krzaczy.
Ciekawe, czy to, czy nie mam to wpływu trochę w pracy.
Nie, bo ja pamiętam jak y, grałem mm, poprzednim razem bez frapsa, to tak samo było.
Mhm.
Ja jem drugi kawałek, jak coś. Co on nam powie?
Cześć.
Aha, no super.
Dość tej bezprzedmiotowej paplaniny. Nara.
I to jest jedna wielka bubziara. Ci ją pokażę. Yy, jak ona?
Żegnaj.
Melisa Laska się nazywa. <laughs> To jest właśnie ta bubziara. Ona jest podobna do Kseny.
Aha.
Pogadamy z nią. No, ja ją bubziara po prostu nazywam. W ogóle...
Nie, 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 nie będę z nią gadał. Chce mnie tylko udobruchać.
Do. <laughs> W ogóle zobacz, bo każdy jak do kogoś się podchodzi, tak on patrzy, to widzi twarz, nie? W jej wypadku co widzi? Bubzy. Nic więcej. No co się z tą grą dzieje? No kurde. Straszne to jest.
Ja rozumiem, że mm, rzeczywiście chciała go udobruchać tak, jak chciała, tak?
Hmm. Hmm. Bo ja już nie wiem, jak się gra kończy, nie? Ale ona raczej dla niego jest niedostępna.
Mm.
Bo ona stwierdziła, że w tej grze nie dodali odpowiednich... Yy, yy,
Ograniczeń wiekowych.
nie.
<laughs>
Yy, instrumentów do tego. Yy, a tym... Yy, jak to się nazywa? Bohaterowie.
Mhm.
No szybciej. Droga grą.
Ale to jest gra dla dzieci, więc...
A wiesz, to powinnaś tu być bliżej mikrofonu, bo ty jesteś za mikrofonem.
No ale jem.
No ale to nie będzie cię słychać. Okej.
Ale teraz i tak nie mówię nic sensownego.
Lecimy. Co z tego, że to jest gra dla dzieci? Tu przeklinają i w ogóle. Znaczy, owszem, jest cenzurowane, nie? Ale... No.
Demoralizacja.
Okej. Do górki. No co? Nie wytrzymam. Ja go do przodu, on do tyłu.
<laughs>
Dobra, nie powiem jak to brzmi, nie?
To ja.
Okej, mamy jeszcze po jednym kawałku. Bądź bliżej mikrofonu, małpo.
Nie jestem małpą.
Jesteś.
Nie. Mi głosy nie wychodzą.
Przepraszamy, jeżeli... Przepraszamy, jeżeli mlaszczemy, nie? Musicie nam to wybaczyć.
Mm.
No i co?
Żarłoki znowu.
Straszne. I ogólnie najpierw musimy odwiedzić Pizzę Lord w celu y, informacyjnym.
Zapewne wegańskich pizz nie mają.
Y, nie mam pojęcia, zaraz się dowiemy.
Eee. <laughs> Jasne.
A może tak będzie. A to jest jakaś brama, słuchajcie. Nie widziałem jej nigdy wcześniej chyba. Brama do krainy bubzów. Księżniczka szuka męża, coś tam. No, wygląda jak cmentarz trochę, nie wiem. No nieistotne. Cemetery albo graveyard.
Ja wolę to pierwsze.
A właśnie to drugie. Dobra. Wchodzimy. W ogóle tu służy jako teleport takie londyńskie budki. To jest dziwne. Ale w tej grze bywają dziwniejsze rzeczy.
Bubzy.
Nie no, budzy to jest tutaj, wiesz, porządek dzienny. Mówię ci.
No ale takie kwadratowe.
Mhm. Pieskie życie, mak bagienny. Tak, obok ma... Oj, to jest pizza Lo...
Pan pizza.
No właśnie, dziwne, bo e, gdzie indziej to się nazywa Pizza Lord. Chyba że nie przetłumaczyli. Bo tutaj nawet są napisy na teksturach przetłumaczone, więc dziwne by to było. No bo to są, nawet, wiesz, tutaj są frytki z robaków. Straszne. Albo bagno shake, bagno frytki. Czy coś tam z bagna.
Oj.
No.
Ochyda.
Taki, w tej grze są takie rzeczy. O. Jak widzicie, ta pizzeria jest otwarta tylko w nocy. No, dwa razy to samo, nie? Ale nieważne, cztery razy, no.
<laughs> Moonwalk.
Hej, jak leci?
Straszny on jest.
Pożo.
Bada bing!
What the fuck?
Bada boom.
Badabum.
Pamiętałem, ha.
Od razu widać, że masz w sobie coś z Włocha.
Fuj. Gdzie z włosami kojarzy?
<laughs> Głupek. A tak spaghetti lubisz.
Pudło.
Fuj.
Ale chciałbyś.
<laughs>
Wiedziałem, że macie tupet, ale to już przesada.
O!
Szymek się wgungił.
Właśnie chciałam powiedzieć.
<clears throat> Skoro już tu wpadłeś, chcesz poczuć coś miłego.
Mówię, że ta gra jest nienormalna.
Mam nadzieję, że chodzi ci o napełnienie żołądka.
<laughs>
Jaki bulwers!
Chyba że chcesz coś innego.
<laughs>
To ja w ogóle jakbym znała ten głos.
Może gdzieś mówił,
No właśnie.
Pizza wystarczy w zupełności.
albo gdzieś grał. Ta gra jest chora. I widzisz, tego na przykład nie czaiłem, jak byłem dzieckiem, teraz dopiero mnie to...
No.
Wiesz, jak złożyć zamówienie?
Nie, no to jest tak skomplikowany <laughs> proces, że nie wiem.
To nie fizyka jądrowa.
<laughs> Akurat jądrowa.
Dowcip <laughs> to lubię, bez tego ani rusz.
Znam ten głos. Mówię ci, taki siak to był.
No tak, bo tutaj aktorzy podkładane, wiesz, takie ludzie.
Tam powiedz jaki, bo nie pamiętam nazwiska.
Nie wiem. O, pizza.
Co to za cholera?
Nie cholera, tylko pizzarina.
Coś ciepłego w środku.
Aha, to wiele wyjaśnia.
Hej, <laughs> służy do zamawiania.
Ogólnie sorry, że my tak milczymy, jak są filmiki, ale my się wsłuchujemy.
Do czego?
Hmm.
Do zamawiania pizzy.
Pizzy.
Ja, to już nawet ja bym wiedziała, jak jestem taki bezmózgiem.
No.
Że niby dmuchnę w czarodziejski gwizdek, a mały elf zrobi czary mary i poda pizzę po hawajsku.
Tak.
Nie, to byłoby głupie.
Uuu.
Właśnie fajne. <clears throat>
Jakby mi tego wegańską zrobili.
No to co mam z tym zrobić?
Hmm. Ja ci zrobiłem. Swoją drogą, że swoją drogą
No tak, ale wiesz, ale chodzi o to, że ten.
Zagwiżdż, żeby zwrócić moją
spieprzyłem, nie?
Nie, dobra była.
uwagę i powiedz, jaką chcesz pizzę.
Z toną sera.
Nie, bez sera.
Z serem.
Bez.
Z.
Mam mówić do mikrofonu przy okienku?
Połowa z dla Jakuba, po... połowa bez dla mnie. I oczywiście bez jajek w cieście, chociaż i tak.
Nie, mam na uszach słuchawki. Pizzarina zwraca moją uwagę, a antena na dachu wychwytuje sygnał. Bez względu na to, gdzie będziesz, i tak cię usłyszę.
Przypomniało mi się, do czego flaszka służy. Szeksy.
Aha. Ale czemu oni tak, taki robią problem, kurwa, z zamawiania pizzy?
Nie wiem.
Co to za gra w ogóle?
Bo to gra.
Ja pierdolę. A właśnie! Oglądałeś się film Postal?
Nie, ale grałem w grę. Nagrywałem z tego Let's Play.
No wiem, że grałeś w grę, ale nie oglądałeś?
Nie, nie oglądałem. Mm-mm.
Obejrzyj.
A fajne?
Oglądałam wczoraj.
I o czym jest? O, w sensie ten sam gościu jest tam, tak?
Tak, ale to jest takie popierdolone.
Muszę to zobaczyć.
Po prostu. Naprawdę.
A ile trwa?
Wiesz co, nie wiem, ale chyba jakoś jak standardowy film. Dwie godziny, może niewiele ponad.
Mhm.
Nie pamiętam, wiesz?
Okej. No dobra, to pytam po kolei. Czy... Dobra, ile kosztuje pizza? To jest najważniejsze.
Ile kosztuje pizza?
tysiąc pięćset, sto dziewięćset.
Pizza kosztuje dziesięć tysięcy, za to pizzarina jest za darmo.
Ja dziesięć tysięcy, chyba są niepoważni. Nikt by za to nie zapłacił.
A jakby stara waluta była to. Znaczy stara, stare
No.
Dziesięć tysięcy srebrników i pizzarina za darmo.
złoto.
Miło z waszej strony. Dziesięć tysięcy? Za taką kasę dostałbym pannę młodą w teleszopie. No, może nie rewelacyjną, ale zawsze pannę.
Jaki bulwers na twarzy.
No jeszcze nie. Stare animacje. W ogóle nawet nie ma podziału na zęby poszczególne, tylko jedno.
<laughs> Ale czy ona przyrządziłaby ci pizzę najlepszą pod słońcem i dostarczyłaby ci ją w ciągu minuty, bez względu na to, gdzie się znajdujesz?
W ciągu minuty. Aha, czy jakbym był pod ziemią dwieście metrów? To jest nienormalne.
No co ja? Wypowiadam się, no zobacz, ich usta się ruszają, ale jest pustka.
Nie, ale wtedy miałbym ochotę na co innego.
Wypełniam to.
No.
<laughs> Ciekawe na co, panie
W ogóle wi-
Masz
Szymek.
widziałeś temu zwisa?
rację, jeśli tylko któryś z klientów zapłaci, zamówię sobie taką jedną.
A przed chwilą co innego proponował, nie?
Dlaczego powiedziałeś jeśli?
To jest związane z naszą super ofertą.
Super ofertą. Dobra, odbijam i ja już się mm, zamilknę najlepiej.
Co to jest super. Ewa zjadła za mało dziś.
Chodzi o czas dostawy?
Nie.
Obiecujemy, że pizza dotrze do klienta w ciągu minuty. W przeciwnym razie jest za darmo.
W ciągu minuty. Fajne coś takiego. Jak są korki, to masz pizzę za darmo.
Mm.
No!
Chyba powinniście sobie zostawić więcej czasu na dostawę.
W mojej rodzinie przepis na pizzę był przekazywany z dziada pradziada.
I...
I?
Szykuje się jakieś osobiste wspomnienie, bo nie jestem zainteresowany.
Z tego co pamiętam, to on zaczął tutaj gadać strasznie dużo.
No, w ogóle wiesz, jakie to jest długie.
Znaczy wiesz, normalnie to by tak nie było, gdyby nie...
Moja mama pracowała przez czterdzieści lat.
Mama. Gdyby się nie przecinało, tak?
Mhm. No było tak normalnie, moja mama pracowała coś tak, koniec, następny dialog.
A jednak.
Tak by było.
Wstawała o świcie i pracowała do zmierzchu.
Pewnego ranka.
Fascynujące.
To ona wymyśliła jednominutowy czas dostawy, dlatego z niego nie zrezygnuję.
Ale ona była kobietą i ona potrafiła takie rzeczy. A ty...
A może oni potrafią?
Słucham?
Może oni potrafią?
Cicho, nie. <laughs>
Proszę spać.
Ja pierdolę.
Uszanuję pamięć mojej kochanej mamy i nigdy nie zrezygnuję z jednominutowej dostawy.
Jednominutowa.
Tak.
Jak już. Ojku, droga animacjo, mogłabyś się pospieszyć, będę wdzięczny.
Będziemy wdzięczni.
No.
E, ty wciąż swoje, przepraszam, zdrzemnąłem się.
Jesteś zmęczony? Może posilisz się pizzą?
Za dziesięć tysięcy to ja dziękuję. Tylko czy mam w ogóle jakichś klientów.
Nie stać mnie.
Mają, bo pewnie ten... E, pewnie ci nie zdążą w ciągu minuty.
Czy... Dobra. No.
Tak czy siak, najbardziej pożądana usługa na świecie nie ma nic wspólnego z pizzą.
Nawet nie przeczytałam innych, ale... Nie dziwię się, że ją wybrałeś.
To jeszcze zdążymy tamte, wiesz?
Pewnego dnia zrozumiesz, że nie ma większej przyjemności niż wbić zęby w ciepłą, mięciutką i pachnącą pizzę.
Ja pierdolę.
Chore. To jest gra, gra dla tych tłuściochów.
Aż mi noga ścierpła.
On ma strasznie włosy tu.
Mam nadzieję poznać większe przyjemności niż jedzenie pizzy.
Każdy. Każdy.
Wszystko inne jest ulotne. Sława, miłość, pieniądze, władza. O. Kiedyś poczujesz się samotny, nieszczęśliwy i niechciany, a wtedy obżarstwo i woda przyniosą ci pociechę.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-mm.
Mhm.
Mm-mm.
Ja zawsze będę tak twierdzić.
Bo jesteś prosta krawędź.
Straight, straight edge.
Prosta krawędź. Dwie godziny później. Ewka też zasypia. On ma to na te robale. Właśnie, czy uważasz, że to jest wegańskie? Mieć takie lampy? <laughs>
Kurwa, a co to jest?
Uuu, fajna wizja przyszłości. Dzięki.
Takie, wiesz, że zabijają owady. Jak latają, są w sklepach i tak dalej.
Aha.
Dobra, wpadł do sklepu, zdejmujemy wszystkie lampy owadobójcze.
Nie ma za co. Większość moich klientów to pogrążone w depresji obżartuchy.
To jest niewegetariańskie.
Aha, no to już wiadomo, jakich mają klientów. Pół odcinka to będzie ta, ten dialog, jo?
Dobra, daruj sobie te akwizytorskie gadki.
Powycinamy ten moment.
Nie, nie mogę.
Tak.
Dobra. Chyba że naprawdę... <clears throat> Chyba że naprawdę pizza jest za darmo, skoro rzadko wyrabiacie się w minutę.
Chyba że naprawdę pizza jest za darmo, skoro rzadko wyrabiacie się w minutę.
Ale rzeczywiście ta rozmowa jest tak spójna.
Ale wiesz, widzowie oczekują wszystkiego.
No tak, ale...
Jedna minuta albo za darmo. To cała reklama. To jedyna reklama.
To jedyne.
No to niezbyt inteligentny.
No.
Mhm. Jak możesz tak siedzieć?
No bo ja jestem wtedy wyższa. Lepiej widzę.
A co zrobisz, jeśli będę szmat drogi stąd i dmuchnę w gwizdek?
No.
Mój brat szybko pedałuje, więc powinien się wyrobić.
<laughs> Żeby, żeby nie było, nie jesteśmy żadne anty.
No oczywiście, że nie.
Serio? Przekonałeś mnie.
Problem w tym, że czasem mylą mu się kierunki.
Zamiast na prawo pojedzie na lewo.
<laughs>
Pechowo. Hmm, tak czy owak darmowe żarcie smakuje lepiej, jak to mówią.
No. Fajny jest dubbing, podoba mi się. No.
No ja nie wiem, czy darmowe żarcie smakuje lepiej.
Że co?
A nic, nic, poczekam aż zgłodnieję.
Zawsze ma się satysfakcję jak ten. Zawsze ma się satysfakcję jak e, ten.
Pamiętaj, że nasza pizza jest najlepsza.
Jasne.
Mhm.
Kiedy się zarobi na własne żarcie.
Co samochód dziesięć tysięcy kosztuje.
Nie do końca w to wierzę.
Ale nie, akurat mówię o tej pizzy.
Co?
Nie do końca mówię o tej pizzy.
Jak to? Nie znajdziesz
Mówię ogólnie.
Ale się wgłębił.
pyszniejszej pizzy na całym świecie, kapito?
Nie kapito, kurwa. Nie, wszyscy twoi widzowie przestaną cię oglądać przez ten odcinek, przeze mnie w ogóle, nie, zamilcz.
Nigdy nie jadłem waszej pizzy, więc śmiało mogę powiedzieć, że to najlepsza pizza, jakiej jeszcze nie jadłem.
Jaki jest? W ogóle jakieś obrzydliwe kolory są zielony z żółtym. Dziwnie to wygląda.
No, miło, że to mówisz. Muszę dbać o reklamę.
Mhm. O reklamę.
Jaki kolor!
Jedyną reklamę.
Tak, to jedyna reklama. Nie no, to ogólnie byłoby dobre połączenie, gdyby tak lepiej ogólnie ta grafika
Wezmę swoją pizzarinę i już sobie pójdę.
Mhm.
wyglądała.
A, taki miły chłopiec. Szkoda, że musisz iść. Ale jeśli kiedyś będziesz miał ochotę na pizzę, do kogo zadzwonisz?